Zmiany klimatyczne, a szczególnie wzrost średnich temperatur, wpływa istotnie na występowanie i rozwój różnych szkodników zasiedlających uprawy, w tym także uprawy sadownicze. Należy pamiętać, że szkodniki, no powiedzmy jak owady, roztocza, nicienie, są to organizmy zmiennocieplne, a więc wraz ze wzrostem temperatury stają się bardziej żarłoczne, a to prowadzi do zwiększonych strat w plonach. Przyjmuje się, że wzrost temperatury średniej o 1 stopień, na przykład w przypadku upraw zbożowych, może powodować zwiększenie strat powodowanych przez szkodniki od 10 do nawet 25%. Sądzę, że podobna sytuacja jest w uprawach ogrodniczych. Ciepłe zimy, ale także i ciepłe wiosny, przedwiośnia powodują to, że okres żerowania szkodników często wydłuża się. A więc mają one więcej czasu na powodowanie strat w naszych uprawach. Poza tym ciepłe zimy, szczególnie w przypadku form zimujących, powodują ich mniejszą śmiertelność. A więc mamy większy potencjał tych szkodników na samym początku sezonu wegetacyjnego. I to może być przyczyną wzrastania gwałtownego ich populacji i to czasami w okresie, kiedy sadownicy, ogrodnicy się tego nie spodziewają. Już na przedwiośniu może dochodzić do rozwoju różnych szkodników, które są w tym okresie szczególnie, szczególnie niebezpieczne. Pojawiają się u nas szkodniki, które nie występowały do tej pory. Są to szkodniki inwazyjne, często z innych zupełnie szerokości geograficznych, z południa bądź też ze wschodu. No, takim przykładem dobitnym jest właśnie pojawienie się Drosofili Suzuki, który to owad atakuje owoce miękkie. Co więcej, szczególnie istotne w tym przypadku tego gatunku jest to, że atakuje on Owoce dojrzewające, a więc nie mamy już praktycznie czasu na skuteczną chemiczną metodę zwalczania. Musimy mieć w świadomości, że należy rozwijać inne, mniej inwazyjne metody ochrony, ale to wymaga czasu, na przykład wprowadzając gatunki drapieżne, typowe właśnie dla danego szkodnika, czy też parazytoidy. Taką podstawową sprawą to jest kwestia rozpoznania gatunku, a więc wiedza, trzeba wiedzieć, z jakim zagrożeniem mamy do czynienia. I tutaj należy posiłkować się także powiedzmy wiadomościami ze stron internetowych, także Instytut Ogrodnictwa prowadzi tego typu działalność w ramach czy to programów wieloletnich, czy statutowych, gdzie monitorujemy zagrożenie przez różne szkodniki, w tym także szkodniki inwazyjne wielu upraw i próbujemy zaradzić tej sprawie. Podstawową kwestią jest, oprócz tego rozpoznania zagrożenia, jest także monitoring. A więc trzeba wykorzystywać wszelkiego rodzaju możliwe środki, żeby diagnozować i monitorować występowanie tego szkodnika. Często spotykamy się z takimi sygnałami, że sadownicy dzwonią do nas i proszą o zidentyfikowanie, powiedzmy, szkodnika czy zagrożenia, ale w zasadzie widzimy, że nie stosują tych pułapek. Często musimy ich właściwie namawiać, żeby zastosowali pułapki do analizy, powiedzmy, lotów motyli, takich jak owocówki na przykład, czy inne, czy przezierniki. Tak więc jest to wykorzystywane, ale ciągle na zbyt małą skalę. To jest dosyć złożony problem i właściwie obejmuje on zarówno dobór odpowiednich odmian. Jeżeli mówimy o rolnictwie ekologicznym, to rzeczywiście odmiany uprawiane powinny być o dużym stopniu odporności, na przykład na choroby, w przypadku jabłoni na parcha na przykład. I należy właśnie w ten sposób podchodzić, a więc wychodzić od tych odpornych odmian. Tutaj wiele do powiedzenia mają hodowcy. Poza tym należy stosować środki inne niż powiedzmy środki chemiczne, o na przykład fizycznym sposobie działania. I są takie środki i w Instytucie testujemy tego typu właśnie rozwiązania, które umożliwiają Skuteczniejszą walkę ze szkodnikami. Trzeba dodać, że na niektóre szkodniki wręcz nie ma dopuszczonych w handlu środków chemicznych, a więc to jest tym bardziej poważny i złożony problem. Prowadzimy w ramach programu wieloletniego tego typu właśnie działalność. Na naszych stronach internetowych są dostępne na przykład poradniki sygnalizatora, metodyki ochrony określonych upraw sadowniczych czy ogrodniczych. Po prostu producenci powinni sięgać właśnie do tych źródeł, ponieważ rzeczywiście zagrożenia, z jakimi mamy w tej chwili do czynienia, są dosyć poważne.